No, sytuacja wygląda tak, mordeczki, że... E, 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 brrr. Jestem sobie w McDonaldzie, kupiłem sobie loda z ziomeczkami. No i jemy i sobie, siedź, sobie stoimy, jemy tego loda. Normalnie, jak normalni ludzie, przy aucie sobie stoimy i ten, i... Naprzeciwko stał samochód jakiś niebieski, co nie? I tam czterech chłopa było po dwadzieścia sześć lat, tak na oko. I tacy, no nie byli tacy, wiecie, malutcy, tacy, no więksi byli. I oni coś ogólnie krzyczeli do ludzi tam i każdy ignorował ich, ale kto, ktoś, kurczę, pewien chłop do mnie tak się popatrzył i co się patrzysz, kurwa, co nie? I ja jestem taki głupi, że ja zawsze podejdę, nie? I podszedłem do, do typa i się pytam, czemu masz jakiś problem do ludzi, chłopie, weź się ogarnij. I on, przy... ja odłożyłem czapkę, wszystko odłożyłem przedtem do kolegi i ten. I chłop, i chłop, i chłop co? Też odłożył wszystko, wychodzi z auta i uderzył mnie, co nie? Tutaj. W lewy ten. Uderzył mnie. No i tam się z nim biłem, też oddałem mu, to ja raz mu uderzyłem, on mi raz uderzył, wywaliłem go na podłogę. <laughs> I jak już leżał, to już mówię, dobra, nie będę go tam bił, nie będę robił szopki. Tam trzymałem ten poziom, odszedłem normalnie. I on wszedł do auta, odjeżdżali i rzucili szejkiem w nasz samochód i w mojego kolegę, kumacie? Takie trochę lapsy, no ale dobra, byli w czterech. Nie dość, że tam gość cwaniaczył, zdziwił się pewnie, że w ogóle podszedłem do niego. No tam nie mówię, że wygrałem, bo nie wygrałem na pewno, ale no nic mi się nie stało, przegrać też nie przegrałem. Czułem się na wygranej pozycji, bo sam podszedłem do czterech chłopów. No oni jeszcze z auta rzucili szejkiem, no takie lapsiarskie trochę zachowanie, co? Lipa trochę, no ale dobra, mniejsza. Mniejsza. Według mnie troszkę wstyd, nie? Skakać do ludzi. Wiecie, no takie wieśniackie zachowanie bardzo. Oczywiście nic nie mam do ludzi ze wsi.